Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który trochę odżywa, czyli o inwestowaniu w mieszkania. Dlaczego on trochę odżywa? No, dlatego, że w obliczu na przykład spadających stóp procentowych coraz mniej płacone jest również za przechowywanie pieniędzy, na przykład na takich prostych instrumentach jak lokaty bankowe, coraz też tańszy może być kredyt mieszkaniowy, więc budzą się ludzie, którzy chcą wrócić do zarabiania, przynajmniej tak mi się wydaje, do zarabiania tak jak zarobili ci, którzy zainwestowali w mieszkania mniej więcej 4 czy 5 lat temu. I ci się budzą i chcą być może inwestować. Nawet tutaj u nas na kanale ktoś napisał, że popyt inwestycyjny jest bardzo dobry, dlatego że on pobudza gospodarkę, pobudza budownictwo, a budownictwo, jak wielu twierdzi, jest dźwignią gospodarki, więc w ogóle popyt inwestycyjny targnie gospodarką do przodu. Czy tak faktycznie jest? O tym porozmawiamy w tej audycji. Jeżeli w ogóle interesują Ciebie trendy na rynku nieruchomości, zmiany w prawie i wszystko, co wpływa na przykład na ceny nieruchomości, domów, działek, ale także mieszkań, no to cóż, subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów, bo jak widzicie, robimy również audycje odwołujące się do Waszych komentarzy, a przy okazji też zapraszam do zaglądania na stronę symen24.pl, gdzie znajdziecie liczne audycje o rynku nieruchomości wzbogacone o dodatkowe dane, dodatkowe wykresy, a także znajdziecie tam kursy obrotu nieruchomościami. I jeszcze dodam, że na tej stronie symen24.pl znajdziecie również dwie nasze poprzednie audycje, także wzbogacone o dodatkowe dane, o wykresy dotyczące sytuacji na polskim rynku budowy mieszkań, bardzo ciekawej, gdzie widzimy ogromny kilkunastoprocentowy spadek zarówno w pozwoleniach, jak i w rozpoczynanych budowach przez deweloperów mieszkań przeznaczonych, mieszkań i domów przeznaczonych na sprzedaż bądź na wynajem w roku 2025 w stosunku do 2024, a także gdzie w osobnej audycji opowiadam o trzech możliwych scenariuszach i daję Wam taką tabelę decyzyjną, abyście mogli sami sprawdzać, który możliwy scenariusz rozwoju rynku w tej chwili może zaistnieć. Ale wróćmy do tych inwestorów, do popytu inwestycyjnego i mamy tutaj takie dwie jak gdyby kategorie. Z jednej strony są tacy, czy to osoby prywatne, czy też firmy, które inwestują na przykład w mieszkania, czy w domy, czy w jakieś inne nieruchomości komercyjne, chociażby po to, żeby potem zarabiać na wynajmie tych nieruchomości. I to jest jedna grupa.
Ale jest też druga grupa, to są tacy inwestorzy, którzy nie chcą wynajmować szczególnie mieszkań, dlatego że boją się chociażby tego, czym według ich wyobrażeń grozi im ustawa o ochronie praw lokatorów i oni po prostu chętnie kupowali mieszkania po to, żeby je przetrzymać i zarobić na wzroście wartości tych mieszkań. No i faktycznie trzeba powiedzieć, że wiele osób, widząc na przykład prawie zerowe odsetki wypłacane w 2021 roku i też bardzo niskie oprocentowanie kredytów, no zdecydowało się albo kupić w całości za gotówkę, albo częściowo za gotówkę, częściowo na kredyt jakieś mieszkania. Podatki od posiadania nieruchomości w Polsce póki co są stosunkowo niskie, zwłaszcza jeżeli chodzi o nieruchomości mieszkalne, czy też nawet o grunty, a nie mówi się, czy też do niedawna nie mówiło się nic o wprowadzeniu podatku katastralnego, czyli podatku od wartości posiadanej nieruchomości. Tak więc wydawało się, że inwestowanie w nieruchomości jest fajne. No fajnie, trzeba było utrzymywać jakieś takie mieszkanie. Jeżeli się go nie wynajmowało na rynku, no to trzeba było płacić na przykład jakiś czynsz do spółdzielni, pokrywać koszty chociażby ogrzewania tego mieszkania. Trudno, ale zawsze liczyło się na to, że nastąpi ogromny wzrost wartości w czasie, bo przez jakiś czas faktycznie mieliśmy do czynienia z dużym wzrostem cen mieszkań, no do czego przyczyniał się na przykład rząd, wprowadzając program Bezpieczny Kredyt 2%, a potem kolejny rząd, który przez półtora roku podtrzymywał bardzo gorąco informacje o tym, że wkrótce zaraz pojawi się program kredytu jeszcze lepszego niż ten bezpieczny kredyt 2%, jeszcze korzystniejszego dla nabywców. Nic takiego się nie stało. Jak wspominałem w jednej ze wcześniejszych audycji, do których Was właśnie odsyłałem na platformie Symen24, opowiadam o tym, że zauważyli to również deweloperzy, którzy bardzo mocno w stosunku do 2024 w 2025 przyhamowali z występowaniem o pozwolenia na budowę oraz z rozpoczynaniem nowych budów. No więc jak to jest z tym popytem inwestycyjnym i czy on nie jest przypadkiem niebezpieczny również dla samych inwestorów? Ocencie sami, jak to w ogóle działa. Jeżeli pojawia się taki popyt nagle inwestycyjny, kupuję mieszkanie nie dla siebie, żeby mieszkać, nie na swoje własne potrzeby, ale po prostu mam gotówkę, chcę ją w coś zainwestować i uciec w ten beton w inwestycje, kupuję to mieszkanie jak powiedzmy sztabkę złota czy jak diamenty, no to zwracam się na przykład również bardzo często na rynek pierwotny, bo wydaje mi się, że na tym rynku pierwotnym kupię nowe mieszkanie, które będzie lepiej się zachowywało na rynku niż mieszkania stare. Wobec tego deweloperzy widzą ten popyt i oczywiście zwiększają liczbę budowanych mieszkań. Nie mogą tego zwiększyć natychmiast, no bo to trzeba wystąpić o pozwolenie, trzeba ten dom wybudować. Trwa. To przez jakiś czas trwa. Ale powiedzmy sobie szczerze, deweloperzy widząc ten zwiększony popyt, oczywiście odpowiadają podażą, bo dlaczego by mieli tego nie zrobić? I powiem, że w wielu krajach, na przykład w Chinach, też to tak działało. Do Chin jeszcze wrócę za chwilę, bo to jest taki jeden z przykładów rynku, gdzie mieliśmy falę inwestowania w drugie domy. Ponad 20% Chińczyków podobno posiadało więcej niż jedno mieszkanie. Było to więc takie masowe kupowanie mieszkań. No i jak to się skończyło, czy też właściwie jeszcze nie skończyło, ale jak to wpłynęło na rynek nieruchomości. Ale wróćmy teraz na chwilę do Polski, bo chyba to znacie, a jeżeli nie znacie, to też przypomnę. Na ten taki wzmożony popyt na budowę, na kupowanie mieszkań, deweloperzy mogli zareagować dopiero z odpowiednim opóźnieniem. I kiedy ten popyt inwestycyjny zaczął już trochę przysychać, na rynek wjechał właśnie ten bezpieczny kredyt 2%, popyt znowu się nakręcił, znowu deweloperzy postanowili budować i 2024 dlatego był takim dobrym rokiem w rozpoczynaniu nowych budów czy w uzyskiwaniu pozwoleń. I jak pewnie już zauważyliście, z tego co ja opowiadam, sytuacja ma się tak, że popyt zmieniał się bardzo dynamicznie, bardzo szybko, bo decyzje i nastroje inwestorów, czy też ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie, mogą zmieniać się natychmiast, bo pojawia się jakiś na przykład instrument na rynku typu bezpieczny kredyt albo coś innego. Natomiast podaż na rynku, szczególnie nowych mieszkań, nie może zmienić się gwałtownie. Trwa to po prostu czasami, więc powstaje chwilowy niedobór mieszkań, a w związku z tym niedoborem ceny rosną, a skoro ceny rosną, to znajduje takie potwierdzenie, takie założenie, aha, ceny nieruchomości zawsze rosną i będą zawsze rosły. Ludzie zaczynają być przekonani, że nieruchomości to najlepsza inwestycja i kolejni, kolejni inwestorzy wchodzą na ten rynek i to wszystko trwa, ale do czasu.
I typowy scenariusz jest taki, że po pewnym czasie, niemal natychmiast, niemal z dnia na dzień sprzedaż zwalnia. Zaczyna rosnąć zapas niesprzedanych lokali. Deweloperzy tną nowe projekty, niektórzy zaczynają nawet bankrutować. Po kilku kwartałach właśnie widzimy spadek występowania pozwolenia i spadek rozpoczynanych budów nowych. No i dopiero po kilku następnych latach spada liczba mieszkań oddawanych do użytkowania. Dlaczego wspomniałem o Chinach? No bo to jest modelowy przykład nakręcenia bańki inwestycyjnej. W pewnym momencie co piąty Chińczyk miał więcej niż jedno mieszkanie. Stało się modne inwestowanie w mieszkania. Deweloperzy tak mocno odpowiedzieli na ten taki trochę nawet sztuczny popyt na mieszkania, że zaczęli budować tak dużo, że powstały całe miasta i nagle się okazało, że w tych miastach nikt nie chce mieszkać, bo popyt siadł. Problem rynku nieruchomości w Chinach zaczął się w 2021-2020 roku, gdzieś tak na przełomie i trwa do dzisiaj. Ceny nieruchomości nieustannie w Chinach spadają miesiąc do miesiąca i rok do roku. Inwestycje również spadły, rozpoczynanie nowych budów zostało mocno ograniczone. I dodam też, że tutaj była spora rola rządu, który usiłował przyhamować te budowy, ale teraz znowu rząd chiński myśli nad tym, czy przypadkiem nie wprowadzić jakichś tanich kredytów, żeby ten cały nawis został wyprzedany, żeby jednak ci wielcy chińscy deweloperzy już całkowicie nie zbankrutowali, nie została rozłożona gospodarka chińska, bo prawie 30% PKB Chin w pewnym momencie właśnie było generowanych przez to, co było powiązane z rynkiem nieruchomości. W Polsce tak na szczęście jeszcze nie jest, żeby rynek nieruchomości zatrząsł całą polską gospodarką, na szczęście jeszcze. Natomiast musimy jednak stwierdzić, że popyt inwestycyjny po prostu realnie podbija ceny i oczekiwania, przyspiesza sprzedaż na etapie dziury i ułatwia finansowanie, więc deweloperzy uruchamiają kolejne projekty, a gdy popyt spada, to po kilku kwartałach liczba nowych inwestycji, pozwoleń musi spadać i pojawia się presja na ceny. Jeżeli rynek był rozkręcony sztucznie, tak jak to było w Chinach, to również może być taki finał jak w Chinach, czyli krach. I tracą na tym niemal wszyscy, bo tracą i ci, co kupili mieszkania, i deweloperzy, i banki, i sami inwestorzy, a zarabiają głównie ci, co byli po drodze, czyli firmy budowlane, pod warunkiem, że otrzymali zapłatę za to, co wybudowali. A co mamy w tej chwili w Polsce?
No, po pierwsze mamy zaczynające się rozdzielenie, rozwarstwienie między rynkami. Jedne nieruchomości, jedne lokalizacje rosną, drugie spadają, trzecie się ustabilizowały. Średnio dla kraju można powiedzieć, że jest stabilizacja. I to jest wniosek numer jeden. Patrz na swój lokalny rynek, jak on się zmienia, bo nie ma rynku ogólnopolskiego. Mamy też sytuację, w której ci, którzy kupili mieszkania na początku tej fali inwestowania w mieszkania, tej ucieczki i wynoszenia gotówki z banków, przenoszenia ich w mieszkanie, mogą zacząć myśleć o sprzedaży tych mieszkań i to bez podatku dochodowego, bo często już minęło 5 lat od nabycia przez nich mieszkania. Mogą te mieszkania po prostu wrzucić na rynek i zacząć sprzedawać. Czy tak zrobią? Nie wiem, ale jest to prawdopodobne, dlatego że wielu z nich, w zależności od miast, zapewne zauważyło, że te mieszkania już tak bardzo nie drożeją, jak to było jeszcze niedawno. Uwzględniając inflację, ten przyrost wartości tych mieszkań nie jest tak duży, jak był, że być może warto zainwestować te pieniądze, wyjąć z tego betonu i zainwestować je w inne instrumenty, które przyniosą więcej korzyści. Poza tym czynsze te płacone i koszty związane z utrzymaniem mieszkania rosną, więc one też zżerają, pamiętajcie, te inwestycje. Ich mieszkanie również już nie jest taką nowinką, bo już jest pięcioletnie, potem będzie sześcioletnie, niedługo będzie dziesięcioletnie, czyli po prostu ono będzie się starzeć. Może się okazać, że ta lokalizacja, w której oni mają to mieszkanie, nie jest już tak cenna, że stają się modne inne lokalizacje, więc skłonność do wychodzenia z takich inwestycji może być. A z drugiej strony, tak jak powiedziałem na początku, mogą się pojawić również kolejni inwestorzy chętni do inwestowania. Czy się pojawią masowo? To się okaże. Zakładam, że jakaś grupa osób będzie chciała powtórzyć sukces, teoretyczny sukces tych, którzy kupowali mieszkania te parę lat temu. Ale wcale nie musi tak być, bo jeśli te osoby śledzą media, to widzą, że coraz częściej politycy wspominają o czymś w rodzaju podatku katastralnego. Od pewnego czasu mamy czy to inicjatywę partii Razem o zwiększeniu podatku od posiadania tam któregoś mieszkania, taka proteza byłaby to podatku katastralnego, czy informacje o tym, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy sugeruje nam, że powinniśmy wprowadzić podatki majątkowe od nieruchomości.
I czy to nigdy nie nastanie ten podatek katastralny? No ja wcale taki pewien nie jestem, bo jeszcze musimy pamiętać o jednym, o efekcie, który nastąpił po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Otóż za pieniądze unijne w Polsce wybudowano ogromną ilość infrastruktury. Zbrojono tereny, czy też budowano drogi. No wszystko to, co było finansowane z Unii Europejskiej. Wiele, wiele takich rzeczy zbudowano, ale na razie te drogi, ja nie mówię tylko o autostradach, ale także o tych lokalnych drogach, na razie one są w miarę nowe. Na razie koszty ich konserwacji są niewielkie, ale już niedługo, już za parę lat nastąpi czas, kiedy te wszystkie wybudowane 10, 15 czy nawet prawie 20 lat temu drogi trzeba będzie zacząć konserwować. I ja to nie mówię tylko o drogach, bo także o całej innej infrastrukturze związanej z mieszkaniami. Trzeba będzie na to znaleźć pieniądze. No i te biedne gminy <laughs> będą musiały wysupłać skądś pieniądze na właśnie konieczne remonty. Czasami remont oznacza wręcz wymianę infrastruktury. No nie zawsze jest to zbudowanie od nowa, ale są to poważne koszty i może się okazać, nawet z pewnością się okaże, że oho, to my już na to pieniędzy unijnych nie dostaniemy. Gmina musi te pieniądze zdobyć sama. Jeżeli ich nie zdobędzie, ta cała infrastruktura będzie ulegała dewastacji. A jeżeli musi znaleźć sama, no to skąd ona ma wziąć pieniądze? No i do tej pory takim źródłem pieniędzy były dla gminy między innymi podatki lokalne, czyli podatki na przykład od posiadania nieruchomości. Ale one, jak powiedziałem, są niskie. Wobec tego zaczną również samorządy naciskać z pewnością na posłów, a posłowie zaczną nad tym myśleć, bo będą pod tą presją, że trzeba skądś te pieniądze znaleźć. I tutaj realność wprowadzenia jakiegoś rodzaju podatku katastralnego zaczyna się materializować. A jeżeli wejdzie podatek katastralny, no to czy on będzie równy dla wszystkich, czy też będzie jakiś progresywny i jak masz na przykład drugie albo trzecie mieszkanie, albo czwarte, nie wiem, od którejś tam nieruchomości, zaczniesz płacić więcej.
Albo może wprowadzą to, że nie płacisz większego podatku, ale musisz wynajmować to mieszkanie komuś, co zresztą jest słuszną inwestycją w nieruchomości, że kupujesz, masz nieruchomość i zarabiasz na wynajmie. I takie osoby są wartościowe dla rynku, bo na rynku po prostu musi być odpowiednia liczba, odpowiedni udział mieszkań, które są do wynajęcia. Nie każdy chce kupować mieszkanie, nie dlatego, że on w ogóle jest zwolennikiem najmu, ale jest cała rzesza ludzi, którzy potrzebują jakichś mieszkań w jakiejś miejscowości tymczasowo. Może tam studiują, może tam pracują, ale przez jakiś czas może nie są pewni, czy będą w jakimś miejscu mieszkali, albo może chcą się wyprowadzić od swoich rodziców i na razie ich nie stać na zakup mieszkania, albo się rozwodzą i potrzebują coś na szybko. Tych motywacji do bycia najemcą jest wiele, a rynek nieruchomości funkcjonuje wtedy dobrze, kiedy na rynku jest zarówno własność, jak i są mieszkania do wynajęcia. Dużo mieszkań do wynajęcia. No, jeżeli się pojawia dużo mieszkań do wynajęcia, bo na przykład ci, którzy do tej pory kupili te mieszkania i trzymali jak sztabkę złota, ale widząc na przykład ryzyko, czy też wprowadzenie faktyczne podatku katastralnego, mogą się zastanawiać, albo sprzedam to mieszkanie, bo już nie opłaca się tych mieszkań trzymać, albo może to się będzie opłacało, jeżeli ja będę mieć to mieszkanie, będę płacić ten podatek w jakiejś tam wysokości, ale będę jednocześnie zarabiać na wynajmie nieruchomości czy też mieszkania. No ja bym tutaj się też mocno zastanawiał nad tym, czy iść aż tak mocno, jak to partia Razem miała chyba w swoim pomyśle, bo ten pomysł chyba jakoś nie bardzo ma szansę na <laughs> realizację, bo oni chcieli obłożyć podatkiem od nieruchomości, nieudolnie zresztą, wszystkich, którzy, nawet tych, którzy wynajmują te mieszkania, a nie są, powiedzmy, samorządem gminnym albo jakąś organizacją, no, szeroko rozumianą społeczną. Bo razemki nie mogły uwierzyć, że ci, co wynajmują mieszkania, pełnią ważną rolę na rynku. Czy taka walka z tymi mieszkaniami będzie? Zobaczymy. No, mamy też przed sobą konieczność wprowadzenia, wymuszenia i wprowadzenia nowej ustawy dotyczącej najmu krótkoterminowego. To wszystko się właśnie teraz zaczyna rozgrywać. Zobaczymy, jak to będzie wprowadzone, jakie będą ograniczenia.
Projekty dwa, rządowy i Partii Polska 2050. Zobaczymy, który z tych projektów przejdzie. Na naszym kanale, czy też na naszej stronie Symen24 znajdziecie wywiad z prezesem stowarzyszenia, Polskiego Stowarzyszenia Wynajmu Krótkoterminowego, w którym on opowiada o tych pracach nad tą ustawą. Bardzo ciekawie dla tych, którzy chcieliby zarabiać na posiadaniu mieszkania i wynajmowaniu go krótkoterminowym wynajmie takiego mieszkania. Ale jeżeli wprowadzone zostaną jakieś ograniczenia, może się okazać, że na tym wynajmie krótkoterminowym już tak dobrze się nie da zarobić i to będzie znowu powód do tego, żeby na przykład albo przejść na najem długi, albo w ogóle sprzedać takie mieszkanie. Reasumując, istnienie osób, które inwestują w mieszkania dla rynku ma duże znaczenie. Problem polega na tym, że bardzo często mamy do czynienia z sytuacją, w którym na rynek z powodu jakiejś, nazwijmy to, paniki, wszystko jedno czym wywołanej, na rynek jednocześnie wchodzi spora grupa tych inwestorów, bo ich takie masowe wejście powoduje sztuczne podbicie cen mieszkań. I nawet oni mogą być zadowoleni, szczególnie ci, którzy pierwsi weszli, bo oni kupili. Po nich wchodzą następni inwestorzy, którzy wykupują takie mieszkania. No i ci, którzy pierwsi kupili, widzą, że cena rośnie, cena rośnie, cena rośnie, cena rośnie. No i pytanie, jak długo? Bo naprawdę na rynku nieruchomości nic nie trwa wiecznie, nawet wzrosty nie trwają wiecznie. Przykład Chin. Kilka lat kryzysu. Są mieszkania, których nikt nie chce nawet odkupić od tych, którzy zainwestowali w te mieszkania. Nikt nie chce kupić ich od deweloperów, którzy wybudowali mieszkania i jest to problem ogólnokrajowy. I dlaczego tak jest? Bo oni, tak jak wszyscy razem kupowali, to w pewnym momencie również razem, jednocześnie niemal, dochodzą do wniosku, może by nadeszła pora wyjścia z tej inwestycji. A wtedy ten rynek może zacząć spadać. Jak powiedziałem w poprzedniej audycji, odsyłam do tej audycji, spójrzcie się na nią. Są możliwe trzy scenariusze na rok 2026 dla Polski. W innych audycjach mówiliśmy o takich długoterminowych, wieloletnich scenariuszach. Zobaczcie sobie, bo warto się im przyglądać. Mówiłem też o tym, że rynki są, czy też zaczynają się bardzo rozwarstwiać. Nie ma tak już, że wszystkie miejscowości w Polsce jednocześnie rosły, czy jednocześnie taniały. Zmienia się w ogóle gospodarka polska.
Zaczynamy patrzeć na to, czy będziemy mieli gdzie pracować, bo nie chodzi tutaj o lęk na przykład przed sztuczną inteligencją, chociaż też trochę, ale o to, że polska gospodarka dla wielu innych przestała być już takim miejscem, gdzie można znaleźć blisko, bo w Europie, ale tanią produkcję z powodu cen energii, z powodu wzrostu chociażby pensji minimalnej, z powodu w ogóle wzrostu zarobków w Polsce, naszych ambicji. Już Polska przestaje być krajem, do którego wchodzą inwestycje, które poszukują tanich miejsc produkcji. I widzimy sami, że niektóre firmy zaczynają się z Polski wręcz wycofywać. Ja nie mówię, że w tej chwili jest jakiś ogromny kryzys w Polsce, bo to byłaby nieprawda. Ale warto się temu przyglądać, jeżeli myślisz o inwestowaniu, w tym jeżeli myślisz o inwestowaniu w nieruchomości. No i też mam nadzieję, że może kiedyś wreszcie nasi rządzący zauważą, że to, iż wiele mieszkań w Polsce stoi pustych, niewynajętych, nie pracuje, nie jest spowodowane pazernością Polaków, którzy po prostu mówią mam i nikomu nie dam, tylko jest spowodowane lękiem właścicieli przed skutkami ustawy o ochronie praw lokatorów. Na to też trzeba spojrzeć, bo może warto zastanowić się, czy te przepisy naprawdę służą temu, czy służą faktycznie ochronie lokatorów, czy też po prostu nie powodują tego, że jest mniej mieszkań do wynajęcia, a tym samym one są droższe. A zresztą, notabene warto powiedzieć, że im niższe czynsze, to im również może być niższa rentowność inwestowania w mieszkania, więc w związku z tym, żeby tę rentowność doprowadzić do jakiegoś porządnego poziomu, ceny mieszkań również mogą spadać. Większa oferta mieszkań na rynku jest lepsza dla tych, którzy szukają miejsca do mieszkania dla siebie. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach opinię o swoim rynku, ale błagam, pisz nazwę miejscowości, o której piszesz, bo bez tej informacji komentarze są mało wartościowe. Pisz nam sugestie nowych tematów. No i jeszcze raz zachęcam do zajrzenia na stronę symen24.pl, gdzie oprócz naszej audycji znajdziecie również kursy online przeznaczone dla pośredników, ale też i dla osób, które chcą inwestować na rynku nieruchomości. Cześć, trzymajcie się.